Naturalne metody oczyszczania organizmu z toksyn. Wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, jak ważne jest zdrowie. Choroba to ogromne ograniczenie i czasami ciężko jest z nią żyć. W dzisiejszych czasach żyjemy szybko, więc mało czasu poświęcamy na wsłuchanie się we własny organizm. Coraz częściej zdarza się tak, że nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że dotyka nas jakaś choroba. Raz wynika to z przeoczenia pierwszych symptomów, a kiedy indziej jest to schorzenie, które początkowo rozwija się bezobjawowo. Dlatego tak ważne jest, aby regularnie wykonywać badania okresowe. To pomoże nam uniknąć niechcianych powikłań i wykryć choroby we wczesnym stadium. Naturalne metody wykrywania toksyn w organizmie. Istnieje metoda, za pomocą której możemy wykryć większość chorób zalęgłych w naszym ciele. Jest nią pomiar wszystkich toksyn. Jest to sposób całkowicie bezbolesny, któremu mogą być poddawane także dzieci. Wiek w przypadku tego badania nie ma najmniejszego znaczenia. Dokonuje się go za pomocą specjalistycznego aparatu Salvia współdziałającego z programem komputerowym. To urządzenie pozwala na zdobycie informacji niedostępnych dla diagnostyki konwencjonalnej. Aparat sprawdza zmiany zachodzące w obrębie oporności skóry, w wyniku czego powstaje mapa dokładnie pokazująca toksyczne obciążenia danego organizmu. Na tej podstawie można także ustalić, które z wykrytych toksyn są przyczyną danej dolegliwości, co jest cenną informacją w przypadku leczenia. Mimo że tego typu diagnostyka nie posiada aż takich możliwości jak diagnostyka mikrobiologiczna, którą zapewniają badania laboratoryjne, to najważniejsze jest to, że pozwala ustalić, które toksyny w naszym organizmie są dla nas szkodliwe. Wykonanie mapy toksyn trwa około trzydziestu minut. Badanie tego typu pozwala zdiagnozować wiele chorób, ponieważ pomaga określić ogólny stan organizmu oraz poziom jego odporności. Wykazuje również, czy znajdują się w ciele jakieś bakterie, robaki, na przykład pierwotniaki, tasiemce, wirusy, grzyby, drożdżaki i inne formy grzybów. Dodatkowo w wyniku tej metody możemy dowiedzieć się, czy w organizmie występują jakieś komórki nowotworowe, przejawy autoagresji, choroby autoimmunologiczne, alergie, metale ciężkie, pierwiastki promieniotwórcze, niedobory witaminowe i mineralne. Z mapy toksyn dowiemy się też, czy istnieje realne zagrożenie zachorowania na konkretny nowotwór, ryzyko wystąpienia wylewu lub udaru, cukrzycy, chorób tarczycy, na przykład choroby Hashimoto. Ta metoda pozwala także zrozumieć, co leży u źródła bezsenności, depresji, zawrotów i bólów głowy. Oczyszczanie z toksyn – skuteczna metoda leczenia. Po wykonaniu diagnostyki tego typu można dobrać odpowiednie leczenie, aby wyeliminować przyczynę złego samopoczucia. Skuteczną metodą, która poradzi sobie z wieloma szkodliwymi czynnikami dotykającymi naszego organizmu, jest całkowite oczyszczenie organizmu z toksyn za pomocą specjalnego stymulatora. To pozwoli nam uniknąć stanu chorobowego i znacznie poprawi samopoczucie. Wyeliminuje również całkowicie niektóre zagrożenia, dzięki czemu będziemy mogli cieszyć się dobrym zdrowiem.
Dlaczego tak ważne jest regularne oczyszczanie organizmu? Dlatego, że na codziennie odżywiamy się zbyt zdrowo, jemy w pośpiechu i byle co, nie przywiązując wagi do tego, aby nasze posiłki były lekkie i zdrowe. Nie pamiętamy również o tym, aby jeść mało, ale często. Zwykle wychodzimy z domu do szkoły lub pracy bez śniadania. W pracy zdarza się zastępować je ciastkiem lub słodką bułką. Nie mamy czasu na zjedzenie obiadu, a wracając wieczorem do domu łapiemy się wszystkiego, co wpadnie nam w ręce, obiadając się na noc. To prowadzi do gromadzenia się toksyn w jelitach i wątrobie. Zaczynają dręczyć nas dolegliwości związane z układem pokarmowym i procesem przemiany materii. Miewamy nudności, biegunki lub zaparcia, a nasze ogólne samopoczucie jest kiepskie. Korzyści wynikające z detoksykacji. Detoksykacja organizmu przynosi wiele korzyści. Przede wszystkim poprawia nasze ogólne samopoczucie oraz odporność organizmu. Dzięki temu stajemy się milsi dla otoczenia i innych ludzi. Wreszcie się wysypiamy, jakość snu się znacznie poprawia. Rano budzimy się wypoczęci i tym samym w dobrym humorze. To z kolei przekłada się na lepszą pamięć oraz koncentrację, przez co lepiej i efektywniej wykonujemy swoją pracę. Po oczyszczeniu produkty przez nas spożywane są lepiej przyswajalne przez organizm, co przyspiesza i poprawia proces przemiany materii. Po wyeliminowaniu dolegliwości związanych z przewodem pokarmowym na nowo możemy cieszyć się jedzeniem i w końcu właściwie zadbać o naszą wątrobę i jelita. Możemy być również pewni, że wszystkie zagrożenia zostaną zniwelowane i nie będziemy musieli obawiać się ponownego zachorowania. Oczyszczanie organizmu pomoże zlikwidować także bóle każdego pochodzenia, na przykład głowy czy brzucha. W tym procesie zostają usunięte z organizmu kamienie, cysty i złogi. Tą metodą można poradzić sobie również z uporczywym kaszlem nieznanego pochodzenia. Badanie pomaga ustalić, jaka jest jego przyczyna, dzięki czemu można dobrać odpowiedni sposób leczenia. Jak widać, zabieg całkowitego oczyszczania organizmu z toksyn jest niezwykle korzystny dla ciała, ponieważ radzi sobie z wieloma chorobami i poprawia stan psychofizyczny. Po takim zabiegu czujemy się lepiej i możemy oszczędzić na suplementach diety, które już nie są nam potrzebne. Oczyszczanie następuje w wielu miejscach, wpływając na cały organizm, a suplementy zwykle pomagają nam radzić sobie z jedną z wielu dolegliwości i nie likwidują źródła problemu. Zapraszamy na wykonanie mapy toksyn oraz w razie potrzeby na terapię oczyszczającą do naszego gabinetu w Gdańsku Wrzeszczu.